Siemano, siemano, z tej strony Krzychu, witam na kolejnym unboxingu wielkiego zajebiaszczego pudła, które mi się nie zmieściło tam na stolik warsztatowy. Znaczy zmieściło się, tylko że nie ogarniałby tego telefon, nie mam takiego <laughs> wysokiego statywu. Yy, także powyjmujemy sobie te dary Boże <laughs> i te. I może na stoliku przeglądniemy bliżej, co nie? Jeszcze raz dziękuję oczywiście Kiełasowi i Tomek, dzięki za zajebiste pudło. W sumie mógłbym do niego wejść i wysłać się na Madagaskar na wakacje. <laughs> Żartuję oczywiście. Dobra. Yy, odpakowujemy. Nie wiem, od czego zacząć. Niech będzie, że stąd. Niech będzie, że stąd. Mam nadzieję, że nic nie przetnę, nie? Albo że nie założyłeś tam jakiegoś, nie podłożyłeś jakiegoś Claymora. Ewentualnie C cztery. I mi nie, od, nie, wys, nie wysadzi mnie i nie oderwie mi łapy przy łokciu. Lecimy pomalutku. Aj, aj, aj. Mam nadzieję, że widzicie, bo ja muszę tu korygować, patrzeć na telefon. Tu jest coś. Czekaj, tu jest, o, chyba tu. Chociaż nie. A, tak. Tak. Ze złej strony zacząłem. No. Dostałem się. Dobra, przetniemy pudło. Bo nie bardzo. Nie chcę. Nie chcę iść. No. O panie. O panie, ile ja tu będę musiał odpakowywać. Co to takiego? No, zobaczmy. Co to takiego jest? <laughs> Proszę bardzo. Proszę bardzo. <laughs> Ze Stalkera. Nitro. Nie, myślałem, że to jest Stalkera ten non-stop. Taka sama, taka sama pucha, kurwa, prawie ty. Ja myślałem, że to ze Stalkera jest to non-stop. Ale może działa tak samo. Bez alkohol. Nitro. Bez prądu to linia bezalkoholowych piw trzech kumpli. <laughs> Dzięki. Na pewno spróbuję. Odłożę tam na stół, później to, to wszystko podsumujemy.
Będziemy na nocnym brąchaniu yy, popijać. Sobie przedszkolaki nie, nie widziały. Kolejny pakuneczek. Kurde, chyba Bóg mnie kocha, bo takie rzeczy dostałem. Chyba na pasterkę pójdę za to. Co to jest? <laughs> Aldi. To jest zasilacz do Xboxa. Ciekawe, w sumie on jest... Ciekawe, czy on jest taki sam jak do Series Xa? Nie wiem. Trzeba byłoby zobaczyć. Jest zasilacz. Odkładam na ten, na stolik. Gdzie ja nóż położyłem? Gdzie jest nóż? Zagadka, gdzie jest nóż? A, leży tutaj. Kolejny jakiś pakunek. Gift. Proszę bardzo. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Słodycze dostałem na Mikołaja. <laughs> Pana Kokta, ciasteczka, proszę bardzo. Odkładam. Maltanki, retro są. I jakieś ciasteczka. Będziemy konsumować na streamie. Wszystko? Żebym czegoś nie pominął. Wszystko. Kurde, skąd ty tyle bąbelkowej folii wziąłeś, chłopie? Mamy i kloca. Czekajcie, muszę go wyjąć jakoś tak, odłożyć. Coś tu jeszcze jest, chyba, chyba padzior do niego, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Panie, ileś ty to zawijał? Trzy dni? Możecie tam nie widzieć dokładnie, bo jest i One. Proszę bardzo. Jest i Xbox One. To chyba jest piętka na dysk, tak mi się wydaje. Raczej tak. Xbox One Console. Yy, dwa tysiące trzynasty rok. H D M I out i H D M I, H D M I in. Dlaczego H D M I in i out? Bo wtedy Microsoft sobie myślał o telewizji bardziej, nie? Dobra, dajemy go na stół.
I jeszcze chyba do niego będzie padziur. Folii bąbelkowej dwa kilometry bieżące. Jest i padzior. Ale to jest padzior. Czekaj, to nie jest padzior taki jak w Xbox Series Xie? Poczekajcie, porównamy sobie. Albo już wezmę go na stół, na stole porównamy. Chyba wszystko. Zajebisty. Zajebisty ten, zajebista paczka od Kiełasa. Dziękuję jeszcze raz. Słodycze będziemy się wzmacniać cukrem. Popijać piwerkiem. I co? Przenosimy się na stolik. Kuku, witam, witam przy stoliku. Obejrzyjmy z, z bliższej perspektywy prezenty od Tomka Kiełasa. Mamy Xboxa One'a. On nie ma obrazu H D M I, nie wiadomo co się stało. Czy coś dupło, w, wiecie, w środku. Jakiś chip, coś, może gniazdo H D M I, no nie wiadomo co. Na pewno to sprawdzę. Dysku niestety nie ma, ale to nic. Może, może się coś... Zresztą on powinien bez dysku ruszyć, tak czy tak. On chyba ma wbudowaną jakąś pamięć, nie pamiętam już. Yy, padzior, ale ten padzior, on jest od Series X-a bodajże, albo od y, Xbox One S. Bo tamte stare miały zwykły D-pad, a ten ma już ten taki, wiecie, o, taki. Fajn, w fajnym stanie, bardzo fajny padzik. No i zasilanie oczywiście, tak jak widzieliście. <laughs> Nitro. <laughs> No i cukier do, na wzmocnienie. Widocznie Tomek stwierdził, że nie mam siły i, i będzie mnie podkarmiał. <laughs> Tak się to prezentuje. No bardzo mi miło. Yy, Jeszcze raz oczywiście dziękuję za zajebisty yy, prezent, za zajebistą przesyłkę. Prawie bym się zmieścił do tego pudła. <laughs> No i co? Na pewno jakiś yy, zrobię research tego Xboxa i coś na pewno będziemy działać. Jeśli nie stre- na streamach, przy tym stoliku, to, to jakieś materiały. No muszę się rozejrzeć, bo nigdy nawet nie rozbierałem One'a. Muszę zobaczyć, jak się to rozbiera. Najlepiej to zobaczyć sobie na necie, żeby nic nie połamać. Yy, no i dostać się do płyty, zobaczyć, yy, co tam, co tam jest, no nie? Może jakąś serwisówkę mi się udało ogarnąć albo coś. Zobaczymy.
Kiełas mówi, że on się włącza, że słychać, jak płyta chodzi. Yy, tylko nie ma dźwięku i obrazu, no nie? No, to może być coś z H D M I, tak mi się wydaje. No zobaczymy, zobaczymy. Dobra, to na dzisiaj tyle. Jeszcze raz wielkie dzięki, Kiełas, za dary Boże. <laughs> I co? Do następnego. Trzymajcie się i nie zapomnijcie o łapkach dla Kiełasa łapki. Siemano.